Cześć, z tej strony B123, witam was w kolejnym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. Dziś przyjrzymy się takiemu odłamowi, takiej dodatkowej rasie, podrasie właściwie do krasnoludów, których specjalnie, celowo nie dałem w odcinku poświęconym krasnoludom. Nazwałem tą grupę prehistorycznymi krasnoludami, bo faktycznie mamy tutaj takie krasnoludy z prehistorii, zamieszkujące jaskinie, zamieszkujące świat taki ukryty przed właśnie pozostałymi rasami, który zostaje odkryty w Kingdom Rush Vengeance podczas wydarzeń z Kingdom Rush Vengeance. Krasnoludy te dodatkowo też wykorzystują do walki oraz do różnych innych rzeczy, bo myślę, że też do budowania, do wydobywania materiałów itd., itd., do transportu. Dinozaury, velociraptory, pterodaktyle i myślę, że pewnie i kilka innych ras, które właśnie po prostu nie pojawiły się w grze, tak? Bo twórcy nie chcieli dodawać też zbyt dużo jednostek. I na początku omówimy sobie właśnie miejsca, w których występują te krasnoludy, jak się nazywały dokładnie te miejsca. Potem poszczególne jednostki tej frakcji, tej rasy, a na koniec będzie jeden, a właściwie to dwóch znanych przedstawicieli, bo to będzie niby dwie postaci, ale niejako jedna, co wyjaśnię pod koniec. I oczywiście dla zainteresowanych będzie omówienie ankiety standardowo. Także zaczynajmy. Pierwszym miejscem, gdzie możemy napotkać tą rasę, tą frakcję, jest wyjście z wykopalisk. Rozumiem, taki był ich plan, kiedy poprosili o pracę przy wykopaliskach. Sprytny, bardzo sprytny. Jak zawsze mówią, dajesz im cel, oni znajdują starożytny podziemny świat i wykorzystują go, by zbuntować się przeciwko tobie. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby po raz drugi postawić krasnoludy tam, gdzie ich miejsce. No i tutaj właśnie Vez'nan chce porozstawić krasnoludy do szeregu, ich ustawić do pionu. I generalnie chodzi o to, że właśnie niedobitki krasnoludów, które uciekły jakimś cudem, nie zostały właśnie pokonane podczas walki o swoje królestwo, skryły się w takich systemach jaskiń i po prostu zaczęli kopać. No z tego opisu tej mapy wynika, że chcieli pod pretekstem jakichś wykopalisk, jakichś badań, czy może nawet zaproponować pomoc niby wojskom Vez'nana, że wydobędą jakiś surowiec czy coś, a dokopali się może przypadkowo, może celowo, bo wiedzieli, że tam się coś kryje, do takiego świata, który wygląda jak świat prehistoryczny.
który zamieszkiwany jest oczywiście przez te prehistoryczne krasnoludy i przez dinozaury, które mogą okazać się dobrym sojusznikiem w walce przeciwko Weznanowi. Taki plan miały te niedobitki krasnoludów z powierzchni. Kolejnym miejscem, gdzie spotkać możemy prehistoryczne krasnoludy, a także dinozaury, jest zagubione przejście, zaginione przejście, Lost Passage. Nie podoba mi się, jak to wygląda. Podziemny świat rozszerza się w szybkim tempie. I każda istota, która z tego miejsca wychodzi, wydaje się mieć ochotę pożreć wszystko, co widzi. Może nawet zaakceptowałbym te małpie krasnoludy, gdyby wzięły kąpiel. Ale nie ma mowy, żebym umieścił dinozaury w mojej wielkiej armii. Tutaj zatrzymujemy ich natarcie. Taki rozkaz wydał właśnie Weznan, jeśli chodzi o ten level, ten poziom w samej grze. I tutaj widzimy, mamy już jakieś złoża, jakichś kryształów. Mamy nawet ten krasnoludzki wagonik w jednym miejscu przy tej bramie. I już mamy właśnie taką bramę, czyli też coś tam potrafili budować i rzeźbić ci prehistoryczni krasnoludowie właśnie. Także no dość ładnie się prezentuje ta mapa. Mamy też jakieś elementy roślinności. Także tak wygląda ten świat. No i pora na ostatni poziom z tej mini kampanii, który nazywa się po prostu pierwotnym światem. Mamy tutaj więcej roślinności niż na poprzednich mapach. Mamy też miejsce takie, z którego przemawiał prawdopodobnie wódz tych prehistorycznych krasnoludów. Mamy różne bramy i tak to właśnie się prezentuje. No to jest finałowa plansza z tej mini kampanii. Tutaj mamy starcie z bossem całej tej też kampanii i ostateczne starcie zarówno z niedobitkami krasnoludów, jak i z tymi prehistorycznymi krasnoludami, które oczywiście nie chciały się podporządkować, wolały walczyć ramię w ramię ze swoimi bardziej unowocześnionymi braćmi, niż dołączyć właśnie do Weznana i jego wielkiej armii. No i pierwszą z jednostek jest prehistoryczny krasnolud. Jest to dużych rozmiarów krasnolud, dzierżący potężny młot bojowy, który no wygląda, jakby był zrobiony właśnie z kości, która stanowi ten trzonek, oraz z dwóch kamieni, takich właściwie elementów skał ociosanych już, które stanowią tą główną część, którą uderzają, tak, którą walczą. Jeśli chodzi o opis tej jednostki, prezentuje się on następująco. Starożytne krasnoludy, które ewoluowały, aby przystosować się do trudnych warunków, w jakich zostały zmuszone żyć. Są teraz silniejsze i wytrzymalsze niż jakikolwiek inny przedstawiciel swojego gatunku.
No i faktycznie są to bardzo silne jednostki, takie, które mogą przyjąć sporą liczbę obrażeń, zadają też sporo obrażeń, są taka elita, jeśli chodzi o takie faktyczne jednostki tych prehistorycznych krasnoludów, bo jeśli chodzi o takie faktyczne jednostki, będziemy mieli jeszcze jedną jednostkę, która faktycznie jest krasnoludem. Pozostałe jednostki to natomiast jednostki dinozaurów i gadów po prostu, które służą tym krasnoludom, które te krasnoludy wykorzystują do walki i do innych czynności, do transportu chociażby. I tak dalej, i tak dalej. Ale nie będą to faktyczne krasnoludy. I tą drugą jednostką jest Cave Dwarf, czyli krasnolud jaskiniowy. Jest to po prostu mniejszy, słabszy fizycznie przedstawiciel tego gatunku. Mają oni dość klimatyczne hełmy, które stanowią właśnie czaszki raptorów. Także prezentuje się to dość ciekawie wizualnie. No a spod tych właśnie czaszek, spod tych hełmów widoczna jest charakterystyczna dla krasnoludów broda. No i dzierżą takie kolczaste maczugi właśnie ci krasnoludowie, a opisywani są w ten sposób. Nawet krasnoludy mają hierarchię społeczną. I nikt nie pokazuje tego lepiej niż krasnolud jaskiniowy. To znaczy prawa ręka prehistorycznego krasnoluda. No i właśnie, z racji, że prehistoryczne krasnoludy są bardzo prymitywne w porównaniu ze swoimi bardzo zaawansowanymi pobratymcami, z którymi przyszło nam się mierzyć na początku kampanii w Kingdom Rush Vengeance, no to nie dziwi mnie fakt, i myślę, że was też nie dziwi, że hierarchia wygląda tak, że najsilniejszy ma najwięcej do powiedzenia, tak? A ci słabsi, no to muszą być właśnie tymi sługami, są takimi mniej ważnymi oddziałami, a tamci są dowódcami tych oddziałów, tak? Bo są silniejsi, wytrzymalsi i tak dalej, i tak dalej. Kolejna jednostka to Velociraptor. Szybkie i okrutne stworzenia ze starożytnych wieków, które znajdowały się na szczycie łańcucha pokarmowego, teraz ujarzmione przez potęgę krasnoludów. I są to takie szybkie jednostki wsparcia. Raptory są bardzo szybkie, bardzo groźne, mają bardzo ostre właśnie pazury, ale i zęby. Mogą bez problemu zaskoczyć każdą ofiarę, o prawie każdą, ale większość jednostek, jaką dysponowała armia weznana, no to myślę, że taki raptor z zaskoczenia jakby wziął, no to po takim wojowniku, tak? Czy to ork, czy to goblin, czy to jakiś przedstawiciel innej rasy, no to większość miałaby problemy z takim raptorem. I jest to naprawdę dość groźna jednostka, zważając, że stworzenie to też jest bardzo szybkie, tak? I skoczne. A jeśli chodzi o samą grę, no to właśnie są to szybcy wrogowie i potrafią się też, oprócz tego, że pojawiają się normalnie, wykluwać jeszcze z takich jaj.
No i ostatnią jednostką charakterystyczną dla tej rasy, dla tej frakcji są pterodaktyle. Opisywane są w ten sposób. Latające cuda wyszkolone przez krasnoludy do przenoszenia ciężkich rzeczy. A nic nie jest cięższe od prehistorycznego krasnoluda. No właśnie, i to co mówiłem. Pterodaktyle są oprócz tego, że są jednostką wsparcia z powietrza dla armii prehistorycznych krasnoludów, są też środkiem transportu, ponieważ właśnie łapią swoimi szponami ten młot prehistorycznego krasnoluda, a prehistoryczny krasnolud, trzymając się go, ma zapewniony też właśnie taki transport powietrzny i szybkie dość przemieszczenie się w inne miejsce, albo też może mu to pomóc w pokonaniu jakichś przeszkód, tak? Które albo by były nie do pokonania dla niego, albo pokonanie takiej przeszkody zajęłoby wiele czasu, a tak no to łapie go ten pterodaktyl i nad taką przeszkodą przenosi. Może to też służyć jako taki właśnie atak z zaskoczenia, atak z powietrza, gdzie właśnie kilku takich krasnoludów zrobi właśnie desant na tyłach wroga na przykład, tak? I będą rozbijać ich szeregi, tych wrogów. Także tutaj naprawdę dość dobra pomoc, jeśli chodzi o prehistoryczne krasnoludy, mogą liczyć na te pterodaktyle. No i pterodaktyl sam w sobie, jeśli chodzi o grę, no to jest kolejną jednostką latającą. Wiemy, że jednostki latające zazwyczaj nie są zbyt dobre i zazwyczaj służą do nabijania kasy. No ten jest o tyle groźny, że potrafi właśnie przynosić prehistoryczne krasnoludy, które są akurat już groźne. No jeśli chodzi o jednostki, no to to wszystko. 4 tylko posiada ta frakcja i tyle zostało właśnie dodanych, jeśli chodzi o tą mini kampanię, o tą aktualizację do Kingdom Rush Vengeance. Na koniec jeszcze zostali oczywiście znani przedstawiciele i są to postaci, które już swój odcinek otrzymały, właściwie Great T otrzymał, czyli Tyranozaur, kolejny rodzaj dinozaura, który występuje akurat w jednej sztuce, jeśli chodzi o tą mini kampanię, i jest on bossem tej mini kampanii. Oczywiście jest też dosiadany przez wodza krasnoludów, albo i nawet króla krasnoludów, który właśnie siedzi na tym T-Rexie. Sam tyranozaur ma taki swego rodzaju hełm, ma jakieś jeszcze elementy zabezpieczające to siodło, ma siodło, a właśnie w siodle zasiada ten wódz krasnoludów, który ma hełm oraz dzierży kostur zwieńczony czaszką albo pterodaktyla, albo raptora. Tutaj tak troszeczkę ciężko określić.
I generalnie jest to boss właśnie tej mini kampanii. I on miał swój odcinek w serii Kingdom Rush Lore, także tutaj nie będę go jakoś szczegółowo omawiał, tylko właśnie nadmieniłem, że jest to jedyny znany przedstawiciel tej frakcji. No jeśli chodzi o prehistoryczne krasnoludy, no to wszystko, co wiemy na ich temat, ale stwierdziłem właśnie, że na tyle się oni odróżniają, że zasłużyliby dostać oddzielny odcinek w serii Kingdom Rush Lore. Nie wpychałem ich do tego odcinka poświęconego krasnoludom, gdzie mieliśmy naprawdę mega zaawansowane technologie. No i z jednej strony mielibyśmy w tamtym odcinku ciekawy kontrast, ale z racji na ten kontrast stwierdziłem, że dam po prostu prehistoryczne krasnoludy w oddzielnym odcinku. No i dla tych, którzy byli dla tej głównej części, no to serdecznie Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się spodobało, a dla zainteresowanych klasycznie zapraszam na omówienie ankiety. No i klasycznie mieliśmy tutaj cztery opcje. Prehistoryczne krasnoludy zwyciężyły z naprawdę dużą przewagą, gromadząc 56% głosów. Pozostałe opcje to Deirdre, która zgromadziła 18% waszych głosów, Iriza, która zgromadziła 16% i Hacksaw, który zgromadził 11%. Także no, będą oni w kolejnych ankietach, ale żadna z nich nie doczeka się w najbliższym czasie filmu, tak? Myślę, że jak wstawię ten odcinek o tych prehistorycznych krasnoludach, no to wleci kolejna ankieta, żebym ja mógł później na jej podstawie dać właśnie, jaki będzie kolejny odcinek w poście, tą informację zamieścić. Także wleci ankieta, no i może któraś z tych postaci ponownie się w niej pojawi. Ale jednak no, prehistoryczne krasnoludy miały na tyle wielką przewagę, że stwierdziłem, że one otrzymają odcinek, wiadome, bo wygrały w ankiecie, natomiast pozostałe opcje muszą znowu poczekać. Także to tyle, jeśli chodzi o z mojej strony, tak. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeszcze raz się z Wami żegnam z tymi, co zostali na omówienie ankiety. Trzymajcie się, słyszymy się w kolejnych materiałach i cześć!